Łe.
Leży.
Taki jesteś gówniany.
Dwóch leży.
Boże, nie strasz mnie.
To Bóg cię przestraszy.
Teraz jesteś duchem?
Co?
Prosto jest bambikiem co najwyżej.
Twoja stara jest bambikiem.
<laughs> Blekasa też.
Jeszcze jeden. Zero ma.
Teraz 2-0.
Jeszcze jeden, OD. No. Dwóch OD.
Dobra, pomóc tym bambikom czy nie?
Kurwa.
O, żeś postawił to. Plecy. Zaraz tam.
O, żeś zabudował.
O.
Lecę!
Wzięliście kartę Krosa?
O, ja wziąłem.
A.
Okej.
Ej, dlaczego się podwójne schody? Jeszcze typa gdzieś słyszę.
O, ja już mam 4 fragi, jej.
Ja pierdolę. Ja mam 3.
To jest skradzione.
W ogóle nie masz. O!
Typ! Leży jeden.
Skoczyłem do domu Neka przed chwilą, czajcie?
Leży drugi.
Tam jeszcze ktoś z daleka ze snajpy strzela, nie? Uuuu!
Zabij go. No dobra.
Kurwa, głowa to mu spadła chyba na kilometr dalej, nie?
Neku, znaczy tego Cross i
Głowa z dupy mu wpadła.
typa chyba słyszałem.
To ja podniosę kumpla typa.
I cyk. I Stefan tu jest jeszcze. No kurde, no teraz to idę sobie zwalić normalnie.
W ogóle takiego laga miałem, że Nek się tepnął do mnie.
O. A i wskrzesili się, czy to wy wskrzesiliście?
Nie, krosa.
O, okej.
W ogóle Cross u mnie leciał w powietrzu.
A, widzisz.
Nie gadaj, paco ma.
W ogóle Fipek, to wszystkiego najlepszego dla twojej mamuśki. A fajna mamuśka? Czy taka średnia mamuśka?
O.
<laughs> Oczywiście żarcik.
No i teraz profi też się, że się rozdziela.
Nieśmieszny żart prowadzącego.
Aha, bo tylko lamę poszedłeś. Czemu nic nie gadasz?
No polam. O czym?
Lamę znalazłem.
Powiedział, o, jeszcze Stefan.
Przecież mówiłem, że Stefana znalazłem.
Teraz to normalnie.
To ja miałem Stefana. A, dobra.
Ja jadę.
Nie mam, potrzebuję SMG. Więc wracam na zalew jeszcze.
Mam.
Gdzie płyniemy, bo łódkę mam? O cholera!
Nigdzie.
Dobra, już nie mam łódki.
Ej, weź się tak nie drzyj, albo...
Nie drę.
Cześć, Krystian, siemano.
To masz głośny mikrofon.
Witam. To z tego przycisz na tym spiku.
Jest taka możliwość jak głosowanie właśnie na TS-ie.
To był pierwszy domek, na którym wylądowałem w tym sezonie. Dobre czasy. 3 fragi tu zrobiłem. Mogę wziąć tę kewę.
To weź.
Ja wezmę.
No to już nie wezmę tych kewów.
Potek.
Ty, Krosik.
No.
Na chatę ci wbiłem.
Ta?
No patrz. O, wyszedłem.
Budzie pewnie był. Gdzie byłeś?
Gwiazd na chatę.
No w śmietniku.
<laughs>
<laughs> Ja też muszę wejść, czekaj, idę na chatę.
<laughs> Sprawdź, czy ci coś przestawiłem.
Ej, kompa zajebałeś.
<laughs> Słaby był. Niewielka strata.
Ej, no weź zostaw tą łódkę psychopato walą.
Dobrego procka tylko miał ten komputer i płytę. O pierdolę, granie z dziećmi. Czy możesz zagrać?
To jest mój samochód.
Czy możesz zagrać? Krystian, no przeczytaj tytuł streamu.
Profi, to jest mój samochód dzisiejszy.
Chyba samochodu nie widziałeś.
Fajnie masz na chacie, kurwa.
<laughs> Po chacie łódkami zapierdala.
Dobra, popsuł mi się samochód, idę.
I cyk, full drewno.
I cyk, 200 drewna.
Ma ktoś kewy? Czy chodzimy tylko z tym? Czy tylko mamy medykamenty w stylu apteki i tak dalej?
Ja mam 5 moich potów. Bandaży. <clears throat>
Kuźwa, tu jaki bunkier znalazłem, ty. O, złota pompa automatyczna. Ha!
Lol.
A ja mam epicką nieautomatyczną.
Ze zwykłej skrzyni, nie?
A ja mam legendarną wolną.
Ja też miałem. Tak.
Pozdro.
Legendarną wolą.
Jedziemy gdzieś łódką? A Neku mi staro zarąbał, to ja. <laughs> Znaczy co? Pa, odjebałem.
Ej, kuźwa, gdzie jest ta?
No.
O kurde.
To jest ta skrzynia?
Ja pierdolę.
To jest.
Neku, łap mnie!
Nara, frajerze.
Weźcie go, zostawcie, niech tam ginie.
Ej, typów mam. Aha, dobra, spoko, idę stąd.
No i masz. Dobrze ci tak.
Ała! Rozwal tą łódkę.
Wróciłem już do was.
O nie.
No my ci tu nie chcemy. Zostawcie te łódki, ja pierdolę, z kilometra was słychać.
Spoko.
Ale psychopata.
Mówię, że tam typy były, to dawajcie. A ja dalej w tego Fortnite'a, no najlepsza gra, nie?
Nie sprankował.
Tylko że oni u nauce byli.
Zależy jaka.
Geronimo! O kurwa, oni tu są nadal. Ty, wskoczę im na łódkę, nie?
O. Leży.
Ha! Jaki wjazd im zrobiłem?
Ale wyrwałem.
To było dobre.
<laughs> Se chłopaki popływali, nie? Sixte.
No, wiesz jak jest, nie?
Goście poszli na ryba, a dostali w pierdol, nie? No on znowu bierze tą łódkę, no ja pierdolę.
Nie, ja sobie tylko chcę ją podjechać, bo nie chce mi się pływać. Ej, wjechała do garażu, ty!
<laughs> Rzeczywiście, patrz to.
Ej, serio?
<laughs> XD.
Zostaw to.
To się nazywa łódka.
Ja by samochód wziąłem.
Nic tam nie ma.
To jest najnowszy samochód 3000 normalnie. Ej, w ogóle po co ludziom parking, jak mieszkają na wyspie?
Jak się wypycha łódkę swoją.
Na łódkę, no nie widziałeś?
No w sumie tak.
Samochód.
<laughs> A może dawniej nie było tego?
Boże, jak można grać w PUBG'a? PUBG ma tak małą już liczbę graczy. Krosik.
Co?
Dawaj wiaderko.
Czekaj.
A co macie?
<laughs>
Na ryby poszli.
A!
Poszli.
Weź stronga wyłóż.
O.
Rybę w sobie.
Na rybek.
Bomb. No oddajcie tą snajpę.
Thanks.
Cygany.
Cygan. Co?
Ej lol, zrobiłem Krasowi, zrobiłem questa, a mi wbiło level. <laughs>
O cegła.
Dobra, dawajcie, lecimy dalej.
Co kurwa? Aha.
<laughs>
Ja mam fulla drewna i fulla cegły, nie?
O ty.
A ja nie mam nic fulla i...
Zostaw mnie.
O ty. Ty szmulu.
Oddaj mi pistolet.
<laughs> Złóbko!
Tradujesz się? No, możecie mi coś dać za darmo.
<laughs>
Ej, idę na tu. A nie, bo jak tam zlecę, to już nie wrócę.
Ej, zostały 23 osoby, a ja nie widzę nikogo.
Idę na tu.
O, jest gość, dobra.
Poczekaj.
Nie. A ile jest? Jeden?
O, 200 na 285. Nie wiem, ile on tam metrów jest od nas. Tu gdzieś był.
To było co znaczyć.
O, tu gość!
Ej, typ jest pod nami! Lecą granaty na niego.
Nie trafiłem go ani razu.
Ja nawet granatami nie trafiłem, takiego aima mam.
Tam jest czarna jakaś.
Po prawej, tu.
Ta.
Pod tobą robię, pod górką.
A tu! Jaki laser mi dał! Fuck.
Ma ktoś potki pożyczyć? Eku, masz potki pożyczyć?
Ej, dojedźmy tego gościa po prawej.
Nie.
No miałeś!
Uważaj, Cross, bo tam na daleko jest jeszcze snajpa, nie?
Wiem, z daleka strzela.
Ma ktoś aptekę albo bandaże?
Też dostałeś profi?
Ja mam bandaże.
30. O kurwa. Daj bandaże, teraz już potrzebuję w chuj, nie?
O.
Dzięki.
O kurwa.
Tu coś przerzucił.
<laughs>
Masz jeszcze więcej trochę.
Za drzewem na W jest gość. Za drzewem na W stoi, na wodzie. Biegnie wodą teraz na lewo. Ej, niech ktoś spojrzy na S, czy tam ten gość nie wjeżdża tyrolką albo nie podchodzi.
Na dole cały czas jest jeden.
Ej, kto mi wziął snajpę tą niebieską, co tu była?
105 tam z twojej snajpy.
Nie wiem, ktoś strzelił. Tam.
Niebieską snajpę poproszę.
No to oddaj bandaże.
Jest gość. Łódka spadła. Ktoś ją zrzucił z was?
Nie.
To właśnie łódka leciała z góry. Chyba że ktoś na niej leciał, bo skina miała w sumie.
O, no przecież on ma aimbota, jaki frajer cheaty walony na łeb.
Gdzie ten koleś jest na daleko, co strzela ze snajpy?
Tu jest gościu.
On, ale jest jeszcze za nim gdzieś gościu na... Kamień, coś takiego, nie wiem gdzie ten gość jest.
Ma ktoś leczenie?
Dobra, chodźcie do strefy, mam to w
No, w sumie racja.
Tu jest gościu.
Prosto ani razu jeszcze nie dostał, nie?
Pode mną jest.
Ty, ale Cross, mówiliśmy, że idziemy do strefy, nie?
Dobra, no to już.
Rosik, idziemy do krzaków i patrzymy.
Tak, to jest ten twój dom.
Ej, no wy tam staliście, no.
No dobra, to powinien być head, nie? No już biegnę z wami.
A, patrzcie gdzie Krosik.
Grzyby!
Nie, ja sobie poradzę. Najwyżej by się wyjebie, no.
Ognicho jakieś tu jest? Gdzieś zbudowane coś?
W ogóle to są chyba ostatnie dwa teamy, nie?
Nie, no koło mnie jest gościu. 15 osób.
Daj mi znacznik, Krosik.
To mój?
No, fioletowy.
Już.
Przydałoby się ognicho jakieś tu gdzieś znaleźć. Na tej górce chyba jest. Tak mi się wydaje.
Ja mam jednego na plecach gościa.
Tu jest!
Tego wyrzuć. <laughs>
Tu jest profi ognicho.
No ta, ze starym na plecach.
To idę.
Chyba. Nie, nie ma. Strzelają! Profi typu masz.
Ciebie to niech strzelają, Boże. O, serio?
Ale... Kurwa mas.
Czemu ja się build fightuję, a was nie ma?
Ja jestem, ale ja mam 0 HP.
Jestem przecież.
Bo żaden...
Ja leżę przecież.
Kolaps leci.
Ja na dole jestem.
Kurwa mać. O nie! A! Ja pierdolę.
Ja się na sam dół zjebałem, nie?
Za mną jest na dole gościu gdzieś. Ja masę już nie mam.
Nade mną jest typ.
Nie masz maców, ja nie mam HP.
Padł. Gdzie on jest?
Weź mu wyje pod pleców.
Leży.
Nice, drugi wjechał.
Jeszcze jeden jest na blisko, pod tobą. No, w plecy dostałem tutaj.
Kurde!
Leżą.
O, RPG wali gościu.
Nawet nie opłaca podnosić, bo ja leczenia nie mam.
Ale oni mieli może.
Krusty, jesteś gdzieś tu obok?
No, nie widzisz? <laughs> Pod podłogą siedzę.
No!
<laughs>
Dobra, nie.
Hej, dobra, musisz się bić.
No to chuj.
Jeszcze nad tobą jest jeden gościu.
Wiem, dlatego się cieszę z tego trochę powodu.
Tu jest jeden.
Puść go tu, a nie, nie stoi nad tobą.
Profi, to jest twój, jak coś. Tu jest dwóch. Dobił mnie.
W strefie nie jesteś.
Nie, kurwa, bo mi spierdoli. Gdzie?
Jakbyś się skolapsował, tak. Jakbyś w niego nie trafił.
Kolapsuję.
<laughs>
Kurwa mać, jaka panika.
Ja to będę sobie przyjebał tym RPG-iem. No.
Ale ładnie.
Czy ja mam kewy? Mam, dobra.
Nie.
Ja pierdolę, ja 11 fragów wykręciłem właśnie. 1 na 1 na 1.
12.
12.
12. Spieprzaj, dziadu.
Wow.
Ty kurwa, nie myta. A ten zginął.
No.
No nie gadaj!
Ja.
Haha.
No ja pierdolę.
Dobra, było dobrze.
Mieliśmy 20 fragów.
Kurwa mać, no.